Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj niedzielę, dwudziestego drugiego grudnia. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Micheasza. To mówi Pan. A ty, Betlejem Efrata, najmniejsze jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan wyda ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela i powstanie i będzie ich pasterzem mocą Pana, przez majestat imienia Pana, Boga swego. Będą żyli bezpiecznie, bo jego władza rozciągnie się aż do krańców ziemi, a on będzie pokojem. Dzisiaj w tym fragmencie czytamy o tym, że w Betlejem, w którym, tym, które jest najmniejsze, najlichsze ze wszystkich miast, właśnie tam przyjdzie Zbawiciel. Bóg przychodzi tam, gdzie się nie spodziewasz. Jego życie chce się objawić tam, gdzie się nie spodziewasz. Gdzie ty nie masz nadziei na to, że tam jeszcze coś się wydarzy. Jego życie chce przyjść właśnie tam, gdzie wydaje ci się, że już go nie ma. Że już nawet nie ma nadziei na to, że, żeby tam życie mogło się objawić. Bóg chce w twoim życiu przyjść w takich przestrzeniach, które być może są ruiną, które być może już przekreśliłeś, które być może chcesz już o nich zapomnieć. Bóg właśnie tam przychodzi, w tym, co najlichsze, w tym, w czym w ogóle się nie spodziewasz. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.